Apokalipsa dzień po dniu. Odwrócona scena ze świadkiem. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili. I będą go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak, amen. Apokalipsa, rozdział 1, wiersz 7. Wiele osób było świadkami ukrzyżowania Chrystusa. Apokalipsa podaje, że nawet ci, którzy go przebili, zmartwychwstaną, aby stać się świadkami Jego powtórnego przyjścia. Pismo Święte naucza, że trzy grupy, które zobaczą powrót Chrystusa, to zmartwychwstali i żyjący sprawiedliwi. 1 Tesaloniczan 4, 16-17 oraz żyjący bezbożni. Apokalipsa 6, 16. Tekst ten dodatkowo wskazuje, że nastąpi specjalne wskrzeszenie niektórych bezbożnych zmarłych, którzy uczestniczyli w egzekucji Chrystusa. W odniesieniu do powtórnego przyjścia Chrystusa Daniel 12:2 wyjaśnia. Wielu zaś, co śpi w prochu ziemi, zbudzi się. Jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Niektórzy uważają, że wybrana grupa świadków będzie jeszcze większa. Opierając się na słowach Chrystusa skierowanych do Saula, prześladowcy, który stał się apostołem Pawłem, ci, którzy atakują Kościół, atakują samego Jezusa. Dzieje apostolskie 9, 1-5. Wydaje się, że najzacieklejsi prześladowcy ludu Bożego również mogą zostać wzbudzeni, aby być świadkami powtórnego przyjścia Jezusa w chwale. Dzisiejszy werset wprowadza do tematu całej księgi, rychłego powrotu Chrystusa. Zauważ, jak Biblia jest cudownie spójna. Wiele razy potwierdza sposób Jego drugiego przyjścia. Przyjdzie On tak, jak odszedł. Dzieje apostolskie 1, 9-11, na obłokach, tak jak sam przepowiedział podczas swojego procesu przed najwyższym kapłanem Kajfaszem. Odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego na obłokach niebieskich. Mateusz 26, 64. Jezus opisał również charakter swojego powtórnego przyjścia. Jak błyskawica, która przychodzi ze wschodu i mknie na zachód. Mateusz 24, 27. Jego powrót będzie widoczny dla wszelkiego oka, rozciągając się od jednego krańca globu do drugiego. W rzeczywistości werset ten silnie nawiązuje do Ewangelii Mateusza 24:30. Ludzie zazwyczaj opłakują czyjąś śmierć, a nie powrót. Kto narzekałby na przyjście Chrystusa oprócz tych, którzy zabili dawcę życia?
Dzieje apostolskie 3:15 i odrzucili dar życia wiecznego, ich smutek dotyczy tylko ich samych, ponieważ kto nie ma Syna Bożego, nie ma życia. 1 Jana 5:12. Pomódl się ze mną. Drogi Jezu, poświęcam Ci dziś moje życie i tęsknię za chwilą, w której z radością będę świadkiem Twojego przyjścia w glorii i chwale. Do dalszego studiowania. Księga Izajasza, rozdział 40, wiersz 5. Ewangelia Jana, rozdział 19, wiersze od 34 do 37, a także pierwszy list Jana, rozdział 3 i wiersz 2.